Catch me if you can, I'll take it nice and slow. Catch me, catch me, catch me if you can, I'll never let you go.
You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been
Catch me, catch me, catch me if you can, I'll never let you go.
Hejka, witajcie moi kochani w drugim odcinku serii Back to School, gdzie pokażę Wam, do czego można wykorzystać taśmę washi tape, która jest bardzo praktyczna i z przedmiotów, które są ponure, bez życia, można zrobić coś ciekawego, kolorowego, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie koniecznie dalej ten filmik. Częściowo przezroczysta taśma washi tape jest idealna do zdobienia przedmiotów. Można ją dostać w sklepach papierniczych. Ja moją taśmę kupiłam w Tigerze. Kawałkiem taśmy oklejam tekturkę od gumki do zmazywania. Taka taśma w mgnieniu oka może zmienić wygląd naszych przyborów szkolnych. Teraz naklejam ją na ołówek jednokolorowy, dzięki temu nabierze on oryginalnego wyglądu. Dla większego urozmaicenia możemy dodatkowo przykleić ozdobę. Ja wybrałam truskawkę, która również widnieje na mojej tablicy korkowej. Dzięki temu ołówek tworzy z nią swego rodzaju komplet. Plastikowe oczka także są elementem moich pozostałych projektów, więc świetnie z sobą współgrają. Najzwyklejsze zakreślacze wbrew pozorom mogą stać się jeszcze bardziej barwne dzięki nałożeniu na nie podwójnej warstwy taśmy. Przyszła pora na spinacze. Przez spinacz przekładam kawałek taśmy i następnie łączę go ze sobą. Taśmę mogę przyciąć według własnego pomysłu. Fiszki, zakładki są już gotowe. Kolejną i ostatnią w tym filmiku bardzo szybką metodą zrobienia oryginalnej i milutkiej w dodatku mini zakładki jest przyklejenie pomponika za pomocą kleju na gorąco. Klej jest bardzo gorący, więc trzeba bardzo uważać lub poprosić o pomoc osobę dorosłą.
I've been looking for you everywhere I go. Been going out of my mind, searching high and low.
And now that I found you, I can let it all go. It's you and me, girl, let's forget the world. Tonight it's you and me, girl, let's forget the world.
Jeżeli moje pomysły się Wam spodobały, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo oczywiście pojawią się kolejne filmiki. Zapraszam Was do mnie na Instagrama, Facebooka, Twittera i Snapchata, gdzie dodaję swoje zdjęcia. No i koniecznie obejrzyjcie moje pozostałe filmy. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.